Ach, ten redaktor Stanowski i Mazurek, również redaktor, znowu zaatakowali Jurka Owsiaka, bo widocznie muszą to robić z jakiegoś powodu, nikomu zupełnie nieznanego. Nie wiadomo dlaczego, wiadomo, że nie wiadomo, to nikt tego nie wie. Natomiast oni muszą to robić, bo to jest modne w pewnych środowiskach, moim zdaniem. I dlatego tak robią, bo ktoś im każe, nie wiadomo kto. Natomiast pan Stanowski odniósł się do sprawy pewnej hejterki, która wprost nie skorzystała z szansy przeproszenia Jurka Owsiaka, żeby nie została, żeby procesu nie było i tak dalej. Ja to wszystko rozumiem, ale ani wiek, ani choroby nie zwalniają z tego, że nie wolno nikogo hejtować. I jak się hejtuje, to bywa, że i przeprosiny nie załatwią sprawy. W tym przypadku najwidoczniej mogły. A to, że się śmieje Stanowski, że przeprosiła, ale... No jak się przeprasza, to się nie dodaje ale, panie Stanowski. Po prostu się przeprasza. Jak ktoś jest świadomy tego, co robi, to ani wiek, ani choroby nie zwalniają z odpowiedzialności za hejt. Hejtować nie wolno.